Mercedes W126 jest wyjątkowy. To właśnie nim udałem się w moją ostatnią podróż. Ostatnią podróż jako kawaler. I mowa nie tylko o tym modelu, a o tym konkretnym egzemplarzu. Rok później, kiedy koszula rozchodzi mi się na brzuchu i nie mogę dopiąć weselnej marynarki, będę miał okazję przetestować dla Was ten samochód. Przekonamy się, czy auto, które weszło do produkcji 42 lata temu, nadal się do czegoś nadaje. No i zdradzając trochę odpowiedź, dlaczego w wielu aspektach jest lepszy od współczesnej motoryzacji. Zapraszam na kolejny test otomoto TV. Nie jesteś jeszcze subskrybentem otomoto TV? Zmień to i nie przegap kolejnych filmów. Kliknij czerwony przycisk i włącz wszystkie powiadomienia. Zapraszamy także do Funkiel Grupy na Facebooku, gdzie pomagamy sobie z usterkami samochodów, wspieramy się w zakupie i sprzedaży oraz dzielimy doświadczeniami. Link w opisie. Ja jestem po prostu zakochany w wyglądzie tego samochodu. Jest elegancki i kanciasty. Gdybyśmy postawili go obok W116, to będzie wyglądał niezwykle nowocześnie. W porównaniu do W140, czyli swojego następcy, jest nad wyraz zgrabny. Z przodu wielki chromowany grill z gwiazdą na szczycie. Ten egzemplarz pochodzi ze Stanów Zjednoczonych, co poznamy po lampach. Na Europę nie było tego wcięcia oraz były inne wycieraczki. Zderzak też się różni. Jest większy, gdyż musiał być zdolny do zniesienia zderzenia przy prędkości 5 mil na godzinę. Długa maska ma przetłoczenie, które prowadzi ku grillowi. Z boku widać linie jakby narysowane od linijki oraz piękne chromowane felgi i szeroką listwę. Z tyłu płaska klapa bagażnika. Nie będzie trzeba szukać stolika na wyjeździe. Za szybą światło stopu, kolejny wyróżnik auta z USA. Znowu chrom oraz emblemat 420 SEL, zdradzający, że mamy wersję przedłużoną o 14 cm z V8 pod maską. Skoro jesteśmy przy oznaczeniach, to warto dodać, że W126 to sedan, C126 to coupe, częściej nazywany SEC. Produkcja trwała od 1979 z modernizacją w 1985, a koniec produkcji przypada na rok 91. Wtedy na rynku pojawiła się W140, jak to mówią, gruby temat. Wnętrze jest bardzo eleganckie, szczególnie w konfiguracji z jasną tapicerką. Do tego mamy tutaj drewniane wstawki oraz materiały wysokiej jakości, ale przede wszystkim są one trwałe. Ten egzemplarz ma 31 lat i przejechał ponad 131 tysięcy mil, a i tak wszystko wygląda dobrze. Oczywiście w kilku miejscach zobaczymy zużycie, jak na przykład tutaj na kierownicy, standardowo na tych drewnianych elementach na środku, czy też na dźwigni automatycznej skrzyni biegów. Sam projekt deski rozdzielczej jest prosty, a przyciski wyglądają nieco topornie. No cóż, takie czasy. S-klasa zawsze była wyznacznikiem luksusu, dlatego pakowano do niej najróżniejsze nowinki technologiczne. Tutaj mamy egzemplarz prawie z pełnym wyposażeniem. Brakuje na przykład podgrzewanych foteli. No ale czemu się dziwić, skoro ten samochód oryginalnie na początku jeździł w słonecznej Kalifornii. Tam bardziej przydaje się klimatyzacja. I tutaj warto wspomnieć o tych trzech suwakach. Otóż tym środkowym sterujemy centralnymi kratkami, a dwa pozostałe służą nam do obsługi nawiewów bocznych. Pod spodem kilka przełączników, między innymi od podgrzewania tylnej szyby czy włączania światełka z tyłu.
Klimatyzacja jest bardzo prosta w obsłudze. Mamy pokrętło z temperaturą, nie wystraszcie się, jest w Fahrenheitach, oraz kilka przycisków od kierunku, a także trybów pracy. Możemy mieć lekki, mocny nawiew lub automat. Oryginalne radio Mercedesa z epoki wygląda na bardzo proste w obsłudze. Ma on sporo przycisków, malutki wyświetlacz, miejsce na kasetę, a po jego uruchomieniu wysuwa się antena. W tej szufladzie znajdziemy popielniczkę oraz gniazdo zapalniczki. Dalej malutka wnęka na jakieś drobnostki czy też telefon. Obok tego dźwignia automatycznej skrzyni biegów. Jest ona króciutka. Tradycyjnie poruszamy się tutaj po takim szlaczku, ale działa to lekko i przyjemnie. Na tej drewnianej wstawce są jeszcze przyciski od elektrycznie sterowanych szyb z przodu i z tyłu oraz elektryczna regulacja lusterka, bo tylko prawy ma taką funkcję. Po lewej stronie, jak widzicie, jest manualna dźwigienka. Do tego jeszcze pokrętło od głośności. Podłokietnik jest miękki i wygodny. Można go podnieść, wtedy zobaczymy zasuwany schowek, który wygląda niepozornie, ale trochę pomieści. Przed pasażerem schowka nie ma, został on zastąpiony poduszką powietrzną, ale za to pod spodem mamy półeczki, których jest tutaj kilka. Na górze elektrycznie sterowany szyberdach oraz kontrolki przypominające o niezapiętych pasach. Poza takimi standardowymi osłonami przeciwsłonecznymi mamy jeszcze taką malutką. Kierownica natomiast jest ogromna. Nie jedna współczesna ciężarówka ma mniejszą. Jest ona skórzana, elektrycznie sterowana, ale tylko w jednej płaszczyźnie. Po prawej stronie nie mamy żadnej manetek, natomiast po lewej są dwie, w tym jedna od tempomatu. Zegary. Mamy tutaj sporo wskaźników. Poza tradycyjnym obrotomierzem oraz prędkościomierzem, który swoją drogą jest wyskalowany oczywiście w milach, jest jeszcze zegarek, wskaźnik temperatury cieczy chłodzącej, oczywiście poziom paliwa oraz poziom ciśnienia oleju. No i ekonomizer, ale ten nie psuje humoru, bo nie ma tutaj żadnych cyfr, więc wiemy, że przyciskając gaz tracimy, ale nie wiemy konkretnie ile. Pod spodem jeszcze zestaw kontrolek, a na środku termometr. Światła uruchamiamy tym pokrętłem. Obok znajdziemy jeszcze dźwignię do zwalniania hamulca ręcznego, który jak to w Mercedesie zaciągamy nogą. Na drzwiach kilka ładnych wizualnych elementów, jak drewniana listwa, chromowana klamka czy ta skórzana wstawka. Jest podłokietnik, ale jest on twardy i stanowi jednocześnie rączkę. Mamy także wąziutką kieszeń, do której nie zmieścimy żadnego napoju, głośnik oraz przyciski do elektrycznego sterowania fotelem. Regulacja jest bogata, łącznie z wysokością zagłówka. Jest także funkcja pamięci ustawień. I w ten sposób możemy obsługiwać obydwa przednie fotele, które swoją drogą są bardzo miękkie i wygodne. Siedzisko jest długie i szerokie, ale trzymania bocznego nie ma zbyt dużo. Jeśli chodzi o miejsce, to na szerokość czy na nogi mi tutaj nie brakuje. Martwi mnie tylko to, że ja, mający 1,77 m, nad głową mam zaledwie 3 palce zapasu. Chociaż jak ktoś będzie wyższy i będzie miał dłuższe ręce, to pewnie się trochę odsunie i ta różnica się zniweluje. Zobaczmy, jak będzie z tyłu. To jest kwintesencja limuzyny. Miejsca jest niezwykle dużo, kanapa jest miękka i zachowuje się prawie jak trampolina.
Tunel jest wysoki, ale wąski, więc myślę, że spokojnie usiądą tutaj trzy dorosłe osoby. Na środku jeszcze kratki nawiewu, tutaj wygodny podłokietnik. Oczywiście mamy centralne światełko, które włączało się przyciskiem z przodu, ale także każdy ma własną lampkę do czytania. Na fotelach praktyczne kieszenie, na drzwiach popielniczka z zapalniczką. Trudno przejść także obojętnie obok tej wielgachnej rączki na podsufitce. Z tyłu mamy jeszcze dwa schowki, w jednym apteczka, a do drugiego możemy włożyć co nam się tylko podoba, byleby nie było zbyt duże. Zobaczmy jak bagażnik. Bagażnik otwieramy przy pomocy kluczyka oraz tego przycisku. Pojemność to 505 litrów, ale przede wszystkim korzystny jest kształt. Pod podłogą mamy koło zapasowe oraz lewarek, a w klapie światełko. Teraz czas na test walizek. Możliwości ustawienia jest wiele. W każdym przypadku ten bagażnik radzi sobie z naszym testem bez problemu. Ruszamy w drogę. Ten samochód prowadzi się jak przystało na prawdziwą limuzynę. Jest tutaj miękko i niezwykle wygodnie. Wrażenia nie do podrobienia. Niestety 40 lat motoryzacji wiele zmieniło i dziś obcowanie z takimi samochodami wymaga przyzwyczajenia. W126 wychyla się na zakrętach i mocno pływa. Niektóre wersje dodatkowo miały na tylnej osi niwomat, który wyrównywał poziom zawieszenia, kiedy samochód był obciążony. Dzisiaj testuję odmianę 420 SEL. Piękne i logiczne oznaczenie. Dzięki liczbie od razu wiadomo, że pod maską gości V8 o pojemności 4,2 litra i mocy 218 koni mechanicznych, które pozwala na osiągnięcie setki w 8,2 sekundy i 218 km na godzinę prędkości maksymalnej. Kiedyś to musiało robić ogromne wrażenie. I nadal jest to przyzwoity wynik. Dopisek SEL oznacza, że jest to S-klasa w wersji long z silnikiem benzynowym z wtryskiem paliwa. Ten egzemplarz jest dość świeży, bo z fabryki wyjechał dopiero w 1990 roku i większość swego życia spędził w słonecznej Kalifornii, co pozwoliło uniknąć mu korozji. A przed nami test elastyczności. Zmierzę czas potrzebny na przyspieszenie od 60 do 90 km na godzinę. Gaz do dech. Wynik wskazany przez Driftbox to 4,5 sekundy, a przy tej okazji ja chwytam za decybelomierz, czas na test wygłuszenia wnętrza. Podobno po liftingu Mercedes dodał 25 kg materiałów wygłuszających, aby podnieść komfort podróży. I to czuć. Podczas przyspieszania usłyszymy tylko przyjemny warkot silnika, a decybelomierz wskazuje 55,8 dB przy prędkości 90 km na godzinę, a pomiar z autostrady zobaczycie w tabeli. W starszych autach bardzo podoba mi się widoczność. Tutaj widzę praktycznie każdą krawędź auta, okna są duże, a z przodu mam jeszcze celownik, więc pomimo początkowych obaw ten duży samochód okazał się całkiem zwrotny i parkowanie wcale nie jest trudne. W126 jest starsze niż testy przeprowadzane przez Euro NCAP.
Jednak nie bałbym się o bezpieczeństwo, bo Mercedes od bardzo dawna wdraża wiele nowoczesnych rozwiązań w tej kwestii. W samym W126 wprowadzono ABS, kontrolę trakcji, poduszkę powietrzną oraz napinacze pasów bezpieczeństwa, co w tamtych czasach było nieosiągalną dla większości nowością.
Test spalania to ciekawa sprawa. W126 został skonstruowany w czasach kryzysu paliwowego, dlatego zapewniono mu świetny współczynnik oporu powietrza.
CX 36 setnych w porównaniu do 41 setnych w 116 robi wrażenie. Do tego obniżono masę, zrezygnowano z potworów pod maską jak na przykład 6,9 litra oraz dodano jeden bieg do skrzyni automatycznej.
A jak to wszystko przekłada się na realne zużycie? Wyniki w tabeli. Test przeprowadziliśmy na trasie, na autostradzie oraz w mieście.
Ceny to skomplikowany temat. W aucie klasycznym oprócz silnika, wyposażenia czy rocznika trzeba przede wszystkim brać pod uwagę jego historię i stan, a po kilkudziesięciu latach może on być bardzo różny.
I tak ceny zaczynają się od 10 tysięcy za ubogą wersję z LPG, a kończą na 240 tysiącach za idealnego 560 SEL. Ale spokojnie, nie jest tak zero-jedynkowo. Za 50-60 tysięcy znajdziemy egzemplarz robiący dobre wrażenie, a w okolicach 100 tysięcy są samochody uznawane za stan kolekcjonerski. Pełną listę ogłoszeń tego modelu możecie sprawdzić, klikając w link w prawym górnym rogu oraz w opisie.
Do wyboru mamy bardzo dużo silników benzynowych, a do tego kilka diesli, które były sprzedawane tylko na rynek, uwaga, USA i Kanady. Wiem, jak to dzisiaj brzmi, ale przypominam, że wtedy panował tam kryzys paliwowy, a właściwie naftowy. W związku z nim wprowadzenie diesla do S-klasy oznaczało niższe średnie spalanie modelu, a to przekładało się na niższe podatki. Podejście bardzo podobne do dzisiejszej gimnastyki z emisją spalin.
Najmniejszy silnik benzynowy miał 2,8 litra i 6 cylindrów w rzędzie. Wersja gaźnikowa dysponowała mocą 156, a z wtryskiem 185 koni mechanicznych.
3-litrowy silnik diesla z 5 cylindrami w rzędzie miał moc 122-125 koni mechanicznych, 15,2 sekundy do setki oraz prędkość maksymalna 175 km na godzinę. Osiągi, powiedzmy sobie szczerze, mizerne, ale to jednostki, które pokazały, że samochód klasy wyższej może być napędzany przez diesla, co przez wiele lat było nie do pomyślenia.
Dalej już benzyny V8. 3,8 litra dysponował mocą 204 oraz 218 koni mechanicznych. Zapewniało to 100 km na godzinę poniżej 10 sekund oraz prędkość maksymalną powyżej 210 km na godzinę. Na szczycie 5-litrówka o mocy 231 lub 240 koni mechanicznych. Osiągi już naprawdę dobre. 8,1 sekundy do setki i prędkość maksymalna powyżej 225 km na godzinę.
Po liftingu z 1985 sporo się zmieniło. Najmniejszy silnik to już nie 2.8, a 2.6. Mniejsza pojemność, ale większa moc. Teraz 166 koni mechanicznych lub 160 dla wersji z katalizatorem. Kolejny motor w gamie to 3-litrowa benzyna o mocy 188 koni mechanicznych, 180 dla wersji z katalizatorem.
Wspomniane 2.6 i 3.0 to R6, podobnie jak nowe silniki diesla.
3-litrowy o mocy 147 koni mechanicznych oraz 3,5-litrowy generujący 136 koni. Osiągi już lepsze niż w pięciocylindrówce, odpowiednio 12,5 i 13 sekund do setki oraz prędkość maksymalna 170 km na godzinę.
Dalej wkraczamy już do świata V8. Najpierw 4,2 litra. Moc w zależności od wersji od 200 do 230 koni mechanicznych. Kolejna jest 5-litrówka o mocy od 223 do 265 koni mechanicznych. Ogólnie jest sporo wersji mocy. Przy niektórych opisach można znaleźć dopisek RUF pisany z U umlaut, co oznaczało wersję bez katalizatora. Po prostu nie na wszystkie rynki można było sprzedawać auta wymagające benzyny bezołowiowej. To jeden z powodów mnogości wariantów mocy nawet przy jednym silniku.
Na szczycie, a jakżeby inaczej, jednostka o pojemności 5,6 litra o mocy od 242 do 300 koni mechanicznych. Najmocniejsze wersje osiągały magiczną liczbę 250 km na godzinę i potrafiły rozpędzić S-klasę do setki w 6,9 sekundy.
Jak już wcześniej wspomniałem, kody nie wymagają wielkiego wyjaśnienia. 260 to 2,6 litra, 560 to 5,6 litra, 300 SDL dla przykładu to 3-litrowy diesel w wersji długiej. Wersja coupé, czyli SEC, była pozycjonowana wyżej od sedana, miała bogatsze wyposażenie i była łączona z wybranymi wersjami silnikowymi, dlatego spotkamy wersję 380, 420, 500 i 560 SEC. Do wyboru mamy dwie skrzynie biegów. Pięciobiegowy manual był łączony ze słabszymi jednostkami oraz czterobiegowy automat 4G-Tronic z serii W4A040 typ 722.3. Ta druga przez wielu użytkowników i znawców jest uznawana za najlepszą, jaką Mercedes stworzył. Przed zakupem trzeba jednak sprawdzić płynność jej działania. Szarpanie to nie jest dobry objaw. Oznaką awarii jest też utrata biegu wstecznego. Od razu warto też wsłuchać się w pracę mostu, czy nie wydaje niepokojących dźwięków oraz czy nie jest zbyt głośny. Jeśli chodzi o awaryjność, to owszem, Mercedes w czasach produkcji W126 był wyznacznikiem bezawaryjności, gwarancją wysokiej jakości i trwałości. Ale w aucie, które ma między 30 a 42 lata, to powiedzmy sobie szczerze, może zdarzyć się wszystko.
Jest też dobrze znana zasada, że jak dbasz, tak masz. Warto wsłuchiwać się w swoje auto, które często wcześniej sygnalizuje nam swoje problemy i na bieżąco wymieniać to, co się zepsuje. Uwaga też na ogólne zużycie, zniszczoną tapicerkę, popękane plastiki czy brakujące przełączniki.
Do tego warto zapoznać się z wyposażeniem, gdyż zdarzają się egzemplarze, w których z przodu możemy mieć szyby na korbki. Bardzo ważny jest stan nadwozia i podwozia w kontekście korozji. Miejsca, które są najbardziej narażone na jej ataki, to nadkola, progi, listwy przy drzwiach, podszybia, maska oraz klapa bagażnika. Podwozie też nie jest wolne od tej przypadłości. Niestety, po latach rdza jest jednym z największych wrogów aut klasycznych. W W126 zdarzają się wycieki. Bardziej to wina wieku niż niedopracowania konstrukcji, ale trzeba zwrócić uwagę na chłodnicę wody, tylny most, maglownicę oraz skrzynię biegów. Uwaga też na psujące się cewki zapłonowe, rozruszniki, alternatory. Instalacja po tylu latach nie gwarantuje już takiej sprawności, jakbyśmy oczekiwali. Przewody potrafią pękać, a przekaźniki przestają działać. Jedną z popularniejszych przypadłości W126 jest K-Jetronic lub KE-Jetronic.
To rozwiązanie, które zastąpiło gaźnik, ale nie jest jeszcze znanym nam współczesnym wtryskiem paliwa. Różnica polega na braku elektronicznego sterowania składem mieszanki. Obecnie największą wadą tego rozwiązania jest problem w jego serwisowaniu. Brakuje fachowców z odpowiednią wiedzą, aby regulować i naprawiać wtrysk mechaniczny.
Dodam jeszcze, że W126 był projektowany bardzo długo, ale przyniosło to zamierzony efekt, bo model pozostawał w produkcji przez kolejnych 12 lat. Podobno miało to związek z ogromnym zainteresowaniem wersją poliftingową. Spójrzmy jeszcze na przykładowe wydatki, z którymi musimy się liczyć, kupując takiego klasyka. W pierwszej tabeli koszty przeglądu zerowego, który warto zrobić zawsze po zakupie auta używanego, a w drugiej koszty poważniejszych napraw mechanicznych i blacharskich. Jeśli szukacie części lub akcesoriów motoryzacyjnych, koniecznie zajrzyjcie na Otomoto Części. Link w prawym górnym rogu oraz w opisie. Znajdziecie tam masę ofert w korzystnych cenach. Jeśli chcesz, aby to Twój samochód wystąpił w filmie, pisz do nas na adres youtube@otomoto.pl. A teraz czas krótko podsumować nasz test. W Mercedesie W126 spodobała nam się trwałość. Wiele modeli z tamtych lat już dawno skończyło na złomie. Do tego wysoki komfort podróżowania, szeroka gama silnikowa z wielkimi V8 oraz bardzo ładna, klasyczna sylwetka, która nigdy się nie znudzi. A co może wkurzać w tym modelu? Wielkie spalanie i wysokie koszty serwisowania.
A na koniec dziękuję Wam za oglądanie, zachęcam do subskrybowania tego kanału, zostawiania łapek w górę, a także pisania komentarzy. No i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, cześć! Nie mogę za głęboko oddychać, bo czuję, że zaraz mi pęknie koszula po prostu pod spodem. Że te guziki są na granicy swojej wytrzymałości. Zdecydowanie. Czuję się jak w gorsecie. I nie pytajcie, skąd <laughs> wiem, jak to jest czuć się jak w gorsecie.